Witamy na tej wyjątkowej scenie. Witamy na otwarciu dnia drugiego Mistrzostw Mechaników dwa tysiące dwadzieścia trzy.
John Deere.
Robimy coś niesamowitego. Jesteście ważni wy, nauczyciele, tak naprawdę partnerzy, którzy wam przekazują tą technologię, serce oddają tak naprawdę i chcą to robić. I to jest najważniejsze.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla naszych uczestników dwie konkurencje. Są to konkurencje poświęcone umiejętnościom miękkim oraz też weryfikacji tak naprawdę tego, co może wydarzyć się w strukturach dealerskich, tego, co może się wydarzyć tak naprawdę w naturalnych warunkach, jeżeli chodzi o sytuacje warsztatowe.
Cześć, jesteśmy na evencie Poznań Motor Show, gdzie aktualnie odbywają się dwunaste Ogólnopolskie Mistrzostwa Młodego Mechanika.
W tym roku do finałów dotarło siedem dwuosobowych zespołów ze szkoły w Trzciance. Przed tą imprezą mieliśmy okazję spotkać się w naszym obiekcie w Grodzisku, gdzie wykonaliśmy wspólne warsztaty przygotowawcze. Trzymam za Was kciuki.
Powodzenia!
I oczywiście dzisiaj jedną z głównych nagród jest co? Jest staż w naszych strukturach dealerskich, więc to, co nas dzisiaj tutaj wyróżnia też, to jest możliwość podjęcia stażu w naszych strukturach dealerskich.
Dziękujemy serdecznie za wyjaśnienia.
Dziękuję.
Bartosz Białas, dziękujemy.
Pytanie o receptę na wyłonienie tylu finalistów w dzisiejszych mistrzostwach kieruję do pana Pawła Dudy.
Dziękuję, witam. Sam bym chciał znać tą receptę na te, na te wyróżnienie, że aż tyle się osób dostało na te Mistrzostwa Młodych Mechaników. Powiem tak, młodzież jest bardzo zdolna. Młodzież ma pasję, zainteresowania i my jako nauczyciele musimy ich wyszukać. Te drogocenne nasze diamenty wyszukać, znaleźć, oszlifować, nakierować, rozwijać ich pasję. Oczywiście przychodzą do nas do szkoły, szkolimy ich, wyjeżdżamy, rozbudzamy ich zainteresowanie. I wydaje mi się, że to jest receptura na, na te wyniki, jakie dotychczas osiągnęliśmy.
Wiem, że to nie są Państwa pierwsze mistrzostwa.
Tak, tak, to już są czwarte. Pochwa- pochwalę się.
Gratuluję.
Przedostatnio wygraliśmy i trzy lata temu też wygraliśmy, stanęliśmy na podium, na pierwszym miejscu.
W zeszłym roku trochę gorzej, ale myślę, że w tym roku poprawimy się i znów wrócimy na podium.
Gratuluję, jesteśmy z Wami.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
Wiktor Król i Marcin Kubik! Zapraszamy do trybuny! Wiktor Wiewiórski, Michał Radowski, drugie miejsce z akcji specjalnej. Słuchajcie, pierwsze miejsce, Zespół Szkół Rolnicze Centrum Kształcenia Ustawicznego w Trzciance. Oni nigdy nie oddają zwycięstwa! Jakub Kęter i Bartłomiej Kowalski. I teraz uwaga! Słuchajcie, hurra! Mistrzostwa! Mistrzostwa! Mistrzostwa mechaników!
Tak się bawi, tak się bawi. Ścianka! Super, udało się. Gratuluję moim uczniom. Pokazali znów pełną klasę. Gratuluję im. Z nich prawdziwi mechanicy maszyn rolniczych.
Zwycięzcy czują się bardzo dobrze. Jesteśmy naprawdę szczęśliwi, że wygraliśmy. Osiągnęliśmy to ciężką pracą, bo poziom w tym roku był naprawdę, naprawdę wysoki, więc bardzo się cieszymy, że jesteśmy tutaj na pierwszym miejscu. Dziękujemy organizatorom i partnerom.
Ciężką pracą po prostu doszliśmy do celu.
Tak jest.
Daliśmy z siebie wszystko.